Siemanko oglądający. Jutro o 9:00 będzie film już, jak tam skręcam, dokręcam tą szklarnię, taki już szczegółowy, że tak powiem, niektórych elementów. Wcześniejsze filmy są, jak zbudowałem tą szklarnię od niczego, wyrywania ziela, chyba 5 odcinków będzie, do postawienia tej szklarni. Także od A do Z wszystko mniej więcej jest pokazane dobrze, że ktoś kumaty to postawi. Trochę nie po kolei jest, bo ten film miał być w niedzielę, ale dodam go nie, dzisiaj. Co dzisiaj mamy w ogóle? Piątek. No, jutro o 9:00 będzie film ze szklarni. Wybieram tą ziemię, bo tu wszędzie jest beton z piaskiem, sucha zaprawa. Jest tyle wybiorę i mam taki fajny gres. Pokażę wam, jak to fajnie wygląda. Sam już mam zrobione, ale to przyspieszę film, tutaj wyłożę i zobaczycie, jak to fajnie wygląda. Wiecie, o co chodzi? Jak tu jest poliwęglan, nie? Tutaj. To zieleń, żeby nie wchodziło od tamtej strony między krawężnik a poliwęglan. Bo potem, wiecie, będzie go niszczyć i tak dalej. Muszę trochę tu podkopać, jeszcze tu podsypać. Dobra, wersja turbo i zobaczycie, jak to będzie fajnie wyglądać. Wiadomo, że gdzieś tam jakieś ziele pewnie coś podejdzie, bo będzie padać z daszku i powiedzmy tu woda, ale przez kamyk też będzie wsiąkać i tu jest w dół. Także woda i tak będzie spływać, bo ta cała działka tak delikatnie spada. Dobra, turbujemy.
No i tyle na ten temat. Warstwa poszła taka, z 20-25 cm. W szerokości też gdzieś będzie 25. To nawet jak podejdzie jakieś ziele, to się tam wyrwie, nie? Wiecie, jak to jest. Zobaczcie, jaki ładny jest, jak się go umyje. W Castoramie kupowałem. Worek około 17-18 zł, jak dobrze pamiętam. Także takie coś. Zaraz wam pokażę z drugiej strony, tylko tam mniej nasypałem. I też dobra sprawa, bo jakieś doniczki można poustawiać, powiedzmy, nie? Jak deszcz będzie padał, akurat o, daszek poliwęglan ma tak, że i leci tu. Ona se spływa w dół, przy okazji czyści te kamyczki, a pod spodem ten beton jeszcze wzmacnia. Także będzie git. Idziemy z drugiej strony. Także czekajcie na jutrzejszy film. Będzie fajno, o skręcaniu całej tej szklarni i tak dalej. O, patrzcie. To wczoraj dałem. Nie powiem, że trochę mniej, bo to od strony działki, ale to i tak się będzie pielić. Tak to wygląda. Elegancko.
I to jest koniec. Końcowy etap, nic więcej tu już nie robię. Też tak na głęboko, tylko trochę wężej. O. No. Ech. Gęba zadowolona. Teraz, kurde, zostało sadzić habzie. Ale to po lekarzu. Dzisiaj jadę na rozmowę gastroskopiczną. <laughs> Rura do paszczu możliwe, że będzie. No i zobaczymy, co dalej. Zabrakło mi oczywiście tutaj, muszę dokupić, ale dzisiaj będę w Elblągu, to kupię dwa worki, myślę. Tego koloru i drugiego koloru, bo tak sobie wymyśliłem, żeby dać dwa kolory. To tam ile tam? Może worek? Nie, no dwa wezmę na zapas, to podosypuję wszędzie. Trzymajcie się, najlepszego, miłego weekendu. Dziwidło kończy swój sezon. Ciekawe, czy ten zapylone zostało, bo mu było dużo. Kolejne zaczyna kwitnąć, także git. Co w środku chwilowo? Dwa maureli, pomidorki, to też pewnie nagram, jak tam będziemy siać i tak dalej. Trzymajcie się, maurelasami. O, to.